Cześć, siemanko, z tej strony Kamix. Dzisiaj jesteśmy...
Z Filipi, Filipino.
No, dziś pogramy w Brawl Stars. Jak widzicie, kiedyś miałem, jak wiecie, dwa tysiące sto sześć pucharków, ale w tamtym odcinku, jak my grali, grali, to my cały czas przegrywali. I co się stało? Odejęło mi. Ale już możemy zaczynać. Mam nadzieję, że się nie stanie tak jak kiedyś. No.
I do not come in peace.
Dobra. Tu ktoś był. Trzeba zrobić cudem.
A jak wyjedzie dziesięć łapek w górę,
To zrobimy następny odcinek. Zabili mnie. Czasami się zdarza przegrać. Tak jak my teraz. Łatwo, dziewięć sześć. Dobra, nie złość się najlepiej, dobra? Coś trzeba wybrać innego. Na, co, co chcesz grać?
Brawn and beauty.
Kurde, szkoda, że nie ma walki z bossem. Gramy w parze. Nie. Otworzę, otworzę skrzynkę, poczekaj. Dobra. Nic nie ma. O. Trzy gemy. Dobra, możemy zaczynać.
a jak będzie dwadzieścia łapek w górę, to Kamil nagra film z twarzą, jak rozbija jajka na głowie. Jak będzie, jak, jak będzie chciał.
Może będę. Dobra. <clears throat> Tu też biją.
Jeżeli słyszeliście ten Big Box, to znaczy, że y,
Mój brat y, też ma kanał Pafi. Wpadajcie do niego.
lepiej nie, bo
Pafi jeden, dwa, trzy, cztery chyba, nie wiem. Nie pamiętam.
ja tylko popisuję. A jak będzie na jego kanale trzydzieści albo...
Wpadajcie też do niego i subskrybujcie. I dawajcie łapki.
A jak będzie... A jak na niego...
Jak najwięcej.
Jak u niego... Jak u mnie będzie trzydzieści y, subskrypcji, oni biją mnie bitą śmietaną w twarz. A jak u mnie będzie trzydzieści, to oni mnie biją.
To mnie jest najgorzej.
Ale mi się... Ja
Dobra. Przegrali my. Zaś pistoletem się <laughs> bawi. Kurde, co on tu robi? <clears throat> Dobra.
P, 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 p.
Cicho siedź!
Przepraszam za niego, ale mam A D H D. No.
<laughs> No.
Salto na głowę, ale nie zrobiłem jednak.
Dobra, przestań!
Brawn and beauty.
Ja, ja zagram Penko. Penny. Kurde! Film.
No, najlepszy w Polsce.
Nie ty.
O.
Cicho siedź! Dobra. Kurde! Fajnie. Subskrybujcie choć trochę. Mamie.
Mam cztery. To już koniec odcinka, bo musimy się rozliczyć z Pafi. Mam cztery tysiące pucharków.
No, dziękuję za...
Dodawajcie mnie do znajomych.
Dziękuję za oglądanie tego filmika. Pa!